Nie da się go od tego odwieść.
A co dokładnie powiedział ci, że zamierza zrobić?
Pójść i zastrzelić Nate'a.
Trzy życia zderzają się w małym miasteczku w Oregonie. Zazdrosny chłopak,
Sądzisz, że go zabiłem lub byłem w to zamieszany?
jego wybuchowa dziewczyna
Kilka godzin przed śmiercią Nathana napisał, prosząc cię o przyniesienie swojej zabawki. Co miał na myśli?
Pistolet.
i współpracownik, który znalazł się pośrodku tego wszystkiego.
Myślisz, że próbował poderwać Dominika?
Nie potrafię ci powiedzieć.
To, co zaczyna się w piekarni, przeradza się w podejrzenia, zdradę i przemoc.
A nagranie zasadniczo pokazuje, jak kierowca samochodu zabija Nathana.
W centrum wydarzeń jest śmiertelny trójkąt miłosny, po którym jeden młody mężczyzna ginie, a policja szuka sprawcy.
Dlaczego ja? Jestem rodzinny. Czemu miałbym ryzykować, by zabić tego faceta?
Nie chciałam, by to się stało. Mogłam po prostu zadzwonić na policję. Kara to śmierć. Zabierz swoją rodzinę stąd.
Co masz na myśli?
Mój adwokat do ciebie zadzwoni.
Nie, niewiarygodne.
Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku policja znała już mieszkanie w Milwaukee, w którym mieszkali Cody, James Denoweth i jego dziewczyna Dominique Marie Britt. Zgłoszenie przemocy domowej przyprowadziło funkcjonariuszy, a James Denoweth spędził krótko w więzieniu. To właśnie podczas tego krótkiego pobytu za kratkami Britt wyjawiła pewną rewelację. Twierdziła, że Nathan Dean Anderson, współpracownik Denowetha z sieci piekarni, napastował ją seksualnie. Po oskarżeniu Britt Denoweth był wściekły i chciał, żeby Nathan Anderson nie żył. Późne popołudnie, dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, spokojna ulica w hrabstwie Clackamas, Oregon. Około godziny siedemnastej trzydzieści Cody Denoweth znajduje Nathana Andersona. Denoweth podnosi S I G Sauera i pociąga za spust. Trzy strzały trafiają w brzuch Andersona. Sąsiedzi słyszą je i od razu dzwonią na numer alarmowy dziewięć jeden jeden. Ratownicy szybko zabierają Andersona do szpitala Uniwersytetu Zdrowia i Nauki w Oregonie. Lekarze próbują go ratować, lecz jest już za późno. Wkrótce po przyjeździe stwierdzają zgon. Wiadomość szybko się rozchodzi. Na skrzyżowaniu, gdzie upadł Anderson, zaczynają gromadzić się przyjaciele i rodzina. Balony, kwiaty i wiadomości składane są przy tymczasowym miejscu pamięci. Dla jego bliskich strata była natychmiastowa i bolesna. A podczas gdy oni opłakują, zabójca znika w noc. Miejsce zbrodni jest chaotyczne, ale detektywi nie tracą czasu. Świadkowie mówią zastępcom szeryfa, że rozpoznali strzelca, Cody Denoweth. Powiązanie między Denowethem, Dominikiem Brittem i Nathanaelem Andersonem daje śledczym jasny kierunek od samego początku. Gdy nakaz zostaje wydany, zaczynają pobierać dane od operatora komórkowego Denowetha, rejestry połączeń, wiadomości tekstowe i znaczniki czasu. Dane z telefonu obciążają.
Technologia wykazała, że Denoweth wysyłała wiadomości do członków rodziny przed strzelaniną, prosząc ich o pomoc w zabiciu Andersona. Wszyscy odmówili, ale jedna rzecz była jasna: to było zaplanowane z premedytacją. Wracają wyniki badań balistycznych dotyczących pocisków i łusek z miejsca zbrodni. Pasują do pistoletu S I G Sauer P trzysta sześćdziesiąt pięć. Nagrania z monitoringu potwierdzają, srebrny sedan Denowetha był w pobliżu miejsca strzałów i nie miał tablic rejestracyjnych. Dzięki świadkom, balistyce, zapisom cyfrowym i udziałowi Dominika Britta, detektywi mają już wszystko, czego potrzebują, oprócz sprawcy. Tydzień po morderstwie poszukiwania w końcu dobiegają końca. Detektywi odnajdują Cody'ego Jamesa Denowetha i aresztują go. Detektywi wskazali podejrzanego i chcą poznać jego wersję wydarzeń. szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w pokoju przesłuchań biura szeryfa hrabstwa Clackamas kamera nagrywa wprowadzenie Cody'ego Denowetha.
Najpierw, czy jestem aresztowany?
Tak, proszę pana.
Za co?
Detektywi przypominają mu, że w pokoju są kamery i nagłośnienie.
Rejestrator audio-wideo w pokoju. To Alex, też detektyw.
Odczytują mu jego prawa, a potem zaczynają zadawać pytania.
Prowadzimy śledztwo w sprawie śmierci Nathana Andersona.
Tak, słyszałem o tym.
Skąd o tym słyszałeś?
Z mediów społecznościowych.
Z mediów społecznościowych.
Widziałem to w wiadomościach. Sprawdziłem.
Wiedziałeś o tym, Nathan?
Tak, on pracował.
On kiedyś dla ciebie pracował. U Dawida?
Tak, u Dawida.
Kiedy to było?
Może rok temu.
Okej.
Spotkaliśmy się dwa lub trzy razy od tamtej pory. Pomogłem mu przeprowadzić się od mamy do bloku. To był pierwszy raz od sześciu miesięcy, gdy się do mnie odezwał.
Kiedy to było?
Może kilka miesięcy temu.
Okej.
Tak.
Kiedy ostatnio z nim rozmawiałeś?
Rozmawiałeś z nim?
Tak.
Po wyjściu z więzienia rozmawiałem z nim.
Jego głos twardnieje, gdy wspomina, co się wydarzyło podczas zamknięcia.
Chyba przychodził do mojego mieszkania, kiedy byłem w więzieniu i... E, skończyło się na tym, że naćpał moją dziewczynę i w ogóle. Tak, nie znam całej historii, on mi jej nie powiedział.
Według Denowetha Anderson przekroczył granicę.
Myślisz, że chciał poderwać Dominikę?
Nie mogę ci powiedzieć, bo sam nie wiem. Przez kilka dni próbowałem poznać całą historię, ale on ciągle się denerwował i kłócił. Przeklinał i chodziło o Facebooka. Jeśli widziałeś jego profil, a na pewno tak, skoro prowadzisz śledztwo. Jestem pewien, że właśnie przez jego groźby tu jestem, prawda?
Cóż, osobiście sam tego nie widziałem. Jakiego rodzaju groźby ci rzucał?
Chodzi o to, że miał zakończyć moje życie, ale tego nie zrobił. Nie znam go ani jego pochodzenia. On jest z kartelu, jest z gidy i jest tym, tamtym i owym. I że mnie zniszczy i bla bla bla, dużo gadania pod wpływem narkotyków.
Dobrze, czego używał?
O, tak nie używał.
Nie zrobił tego?
Nie mógł, nie wiem co robił, nie mógłbym ci powiedzieć osobiście.
Jak się z tym czułeś? Czy czułeś się zagrożony?
Nie, wcale nie.
Okej.
Wiesz, dla mnie był jak młodszy brat. Wiesz, nie znałem go osobiście, ale jest ode mnie młodszy. Przeszliśmy przez podobne rzeczy. Przez chwilę miał swoje życie pod kontrolą, wiesz. I jeśli potrzebował pomocy, wystarczyło, że zadzwonił.
Tak.
Zawsze ci pomagałem, gdy potrzebowałeś.
Więc to trochę, no wiesz, to trochę poplątane, że poszedł wtedy do twojego mieszkania, biorąc pod uwagę, że to nie tak, jakbyś próbował mu pomóc.
Nie miałem z tym problemu. Nie sądziłem, że ją podrywał, ale ona nic nie pamiętała, bo była nieprzytomna i odurzona. Więc próbowałem wydobyć od niego tę historię i jedyne, o co go poprosiłem, to hej, zrób mi zrzut ekranu waszych wiadomości. W ten sposób mogę uzyskać trochę jasności co do tego, co się wydarzyło.
Tak. A
I od razu przeszedł do bla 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 bla. Stary, kilka prostych zrzutów ekranu, jaki jest problem?
co według ciebie zaszło między nimi?
Że ktoś ją wykorzystał? Wspomniałem mu o tym, a także na Facebooku. No, zobaczysz to, jeśli spojrzysz.
Czy on temu zaprzeczył?
Nie zaprzeczył temu, ale też tego nie potwierdził. Wiesz, miałem wrażenie, że próbuje coś chronić. I wtedy skończyło się na tym, że powiedział: odezwij się jak ochłoniesz, stary, wiesz? Minęło kilka dni i pytam, hej, wszystko między nami w porządku? Obaj mamy gorące głowy, czy wszystko gra? On na to, tak, wszystko dobrze. Wiesz, to i owo. Nie powiem ci dokładnie, jak wyglądała rozmowa, ale uznaliśmy, że między nami jest okej.
Spotykaliście się jeszcze później?
Nie widzieliśmy się od tamtej pory. Po kilku dniach zobaczyłem coś na Facebooku od Katalizatora, potem od R I P i zastanawiałem się, co się stało. Napisz do niej.
Napisałeś do niej?
Napisałem do niej, tak. I powiedziała, że detektywi nie mówią jasno, co się stało, tylko że został zamordowany.
Detektywi dokręcają śrubę.
Odkryliśmy podczas śledztwa, że telefon Nathana nie znajdował się przy jego ciele, gdy je odnaleziono.
Okej.
Yy, a po jego śmierci jego telefon faktycznie przemieścił się w okolice twojego mieszkania.
Okej.
Miałeś przy sobie telefon Nathana?
Jak mogłem mieć jego telefon, skoro nigdy z nim nie byłem?
E. W zasadzie do czego zmierzam? Mamy więcej nagrań z monitoringu, które zebraliśmy. I jestem prawie pewien, że jesteś w to zamieszany.
Naprawdę sądzisz, że go zabiłem?
Tak. No.
Myślisz, że go zabiłem?
A jeśli był powód tego, co się stało, jeśli ci groził? I wiesz, ja nie wiem, nie byłem tam, wiesz, o co mi chodzi, wszystko co wiem.
Tak.
Tak.
Prawnik.
Dobrze, czy mówisz, że chcesz prawnika?
Cóż, oczywiście, jeśli myślicie, że kogoś zabiłem, potrzebuję prawnika.
Dobrze, w porządku.
Ale przesłuchanie na tym się nie kończy. Nawet po poproszeniu o adwokata Denoweth po prostu dalej mówi.
Dlaczego wy myślicie?
Że to ja go zabiłem?
Cóż, na podstawie naszego śledztwa.
Uważa pan, że zabiłem go lub jestem zamieszany w jego śmierć?
Myślę, że jest pan za to odpowiedzialny.
Że jestem odpowiedzialny za pańską śmierć?
Tak.
Jakbym to ja własnoręcznie go zabił.
Tak.
Okej, o co próbujesz mnie oskarżyć?
Co? Zabójstwo drugi stopnia i nielegalne posiadanie broni?
Okej. Na jakiej podstawie?
Na podstawie dowodów, które zebraliśmy podczas naszego śledztwa?
Masz jakiś powód? Szczere pytanie. Masz jakiś powód, dla którego nie powinniśmy się tym zajmować? Czy jest ktoś inny, na kogo powinniśmy zwrócić uwagę?
Nie mogę ci powiedzieć z pierwszej ręki, czy jest ktoś inny, ale ja? Dlaczego ja?
Denoweth odpiera zarzuty, kreując się na osobę całkowicie odmienną od mordercy.
Jestem rodzinny, ciężko pracuję, by utrzymać bliskich. Czemu miałbym to ryzykować, zabijając tego człowieka?
Ale detektywi mają swoją teorię i uparcie ją forsują.
Więc samochód miał tablice rejestracyjne, co jest prawdą, a w dniu, w którym Nathan został zabity, nie miał już tablic rejestracyjnych. Czy miał tablice rejestracyjne podczas aresztowania?
Powiedziałeś miał?
Tak pytam.
W tej chwili?
Tak.
Tak.
W pewnym momencie zdjęto tablice rejestracyjne z auta. Ktoś zrobiłby to tylko, by zabić Nathana i ukryć swoją tożsamość. To jest więc element premedytacji, co oznacza, że nie jest to zbrodnia popełniona w afekcie, tylko przemyślana, zaplanowana zbrodnia i to jest dla mnie bardzo interesujące.
Denoweth wzrusza ramionami, zmęczona i osaczona.
Zabrałaś go, podniosłaś i mamy nagranie pokazujące ten moment. Podniosłaś go, zabrałaś w wybrane miejsce alejki, tam zastrzeliłaś i odjechałaś. Tablicę przywróciłaś do swojego auta. Zdjęłaś je, bo to było zaplanowane. To morderstwo pierwszego stopnia. Czy jest powód, by rozważać tylko morderstwo drugiego stopnia zamiast pierwszego?
Możecie oglądać co chcecie, przecież jesteście śledczymi.
Okej.
Tak.
Więc chyba rozważamy opcję pierwszą, czyli zbrodnię w afekcie, prawda? Wkurzyłeś się w danej chwili, strzeliłeś i go zabiłeś. Opcja druga to taka, że zaplanowałeś to wcześniej, co jest o wiele gorsze. Um, może. Trzecia opcja. Chciałeś strzelić, ale nie zabić. Nie wiem, która to. Te oczywiście...
Wszystkie opcje brzmią źle.
Nie, żadna z nich nie jest dobra, ale jest pewna hierarchia. A zły, gorszy, najgorszy. O tym rozmawialiśmy. To twoja szansa, by nam powiedzieć, która to, bo prawdopodobnie nie dostaniesz kolejnej. To jedna z tych sytuacji, gdy nie chcę opowiadać twojej historii za ciebie, jeśli możesz sam, ale dajesz mi tę możliwość. To od ciebie zależy, czy powiesz, co się stało.
Myślę, że teraz czas wezwać prawnika.
Okej.
Bo wszystkie trzy opcje są niewłaściwe.
Zgadzam się.
Tak.
Gdziekolwiek jesteście. Ile czasu minie, zanim trafię do więzienia?
Tylko kilka chwil.
Dobrze, dziękuję.
Nie ma sprawy.
W końcu dociera do niego ciężar oskarżeń.
Aresztowany za morderstwo. To nie samo aresztowanie. Pewnie co? dwadzieścia lat w więzieniu? Morderstwo drugi stopnia. Co na mnie mają?
Właściwie teraz prawdopodobnie mamy do czynienia bardziej z morderstwem pierwszego stopnia.
Jak zmienić kwalifikację z morderstwa drugiego na pierwszego stopnia?
Cóż, w ciągu pięciu minut z powodu premedytacji.
Detektywi mają wersję Cody'ego, obronną, bezbarwną i pełną zaprzeczeń. Ale teraz chcą drugiej połowy. Dwa dni później, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wysłali jego dziewczynę Dominikę Marię Britt do biura szeryfa hrabstwa Clackamas.
Twoja relacja z Codym, jaki jest Cody, o co mu chodzi?
On zazwyczaj jest bardzo szczęśliwą, wyluzowaną osobą, świetnym tatą, e, kocha nasze dzieci, to jest jego dziecko, wiesz, w jego oczach. Ale ma też swoje momenty, kiedy po prostu jest przybity psychicznie, zmaga się z tym całe życie, nigdy nie brał leków, bo nie chce być jak zombie.
Myślisz, że to depresja, czy bardziej psychoza?
Tak.
Myślisz, że on słyszy głosy, czy...
Coś w jego głowie. To jest, nie wiem.
No, dlaczego tak myślisz? Czy są jakieś zachowania, które możesz przypisać? Na przykład, hej, to jest przykład na to, że on jest trochę niestabilny psychicznie.
Tak, na przykład oskarżanie mnie o zdradę. Kiedy ja cały dzień siedzę w domu z twoimi dziećmi, gotuję, sprzątam, dbam o dom, jestem z twoimi dziećmi. Albo na przykład myślenie, że jestem podstępna, albo że wszyscy go nienawidzą, albo że ludzie o nim rozmawiają, takie rzeczy. I to się robi coraz gorsze i gorsze. I
Czy wpada w spiralę, gdy tak postępuje?
ja, tak, na przykład w zeszłym miesiącu zupełnie inna osoba.
Okej.
Tak.
Okay. Czy wcześniej zdarzały się okresy, kiedy on taki był?
Nie, to jest najgorsze, co się wydarzyło, tak jakby...
Okej.
Tak.
Okay. Czy kiedykolwiek było... Wiem, że dwudziestego czwartego był telefon z twojego mieszkania. Policja z Milwaukee przyjechała.
Mhm.
Z tego co wiem, to było zgłoszenie przemocy domowej.
Krzyczał i wrzeszczał.
Czy tamtej nocy lub kiedykolwiek doszło do przemocy fizycznej?
No, nie, wcale. Tamtej nocy również nie. Wypił całą butelkę w dwadzieścia minut po powrocie ze sklepu do domu.
Co on pił?
Crown Royal chyba.
Okej.
Tak, ale nie, on zazwyczaj nigdy na mnie nie krzyczy, nic. To jest yy, w tym miesiącu. No on po prostu, nie wiem.
Wiesz, co to spowodowało albo dlaczego on się tak zachowuje?
Nie.
Okay.
Myślę, że jego ostatnie aresztowanie to wszystko tylko pogorszyło. W ciągu ostatnich dwóch tygodni było po prostu tak.
Nie wiem, chyba źle. Jego zdrowie psychiczne, nie wiem. Obudziłam się i czułam wszechobecne cierpienie.
Jak kac, nie? Jak...
Całe moje ciało.
Czy to był ból po kacu, czy inny rodzaj bólu?
Inny ból. Mój ból po kacu był taki. O mój Boże.
Tak. A czy czułaś, że coś stało się z którąś z twoich intymnych części ciała?
Wiesz? Może, nie wiem. To całe moje ciało bolało, ale według, no, policjantów, kiedy przyjechali, miałam na sobie krew, nie wiem, chyba na kolanach. Nadal widać, mam jeszcze zadrapania, więc nie wiem, naprawdę.
Pamiętasz, skąd to było? Okej. I nie pamiętasz, kiedy Nate przyszedł tamtej nocy, ani niczego takiego?
Nie, ta noc to jedna wielka mgła.
Potem rozmowa przechodzi na intencje Denowetha.
Czy Cody kiedykolwiek okazywał niechęć wobec Nathana Andersona?
Nie, myślę, że jeśli coś mi się stało, to tylko tyle. Sposób, w jaki Nate to mówił, sugerował, że coś się wydarzyło. Myślę, że Cody po prostu... Nie wiem, szczerze nie mogę ci powiedzieć. Nie powiedział mi, że coś zrobi, jeśli w ogóle zrobił. Moja głowa wciąż próbuje to wszystko zrozumieć i poskładać. Ale po prostu nie dla Cody'ego, wiem.
Tak. I to też może być trudne, bo wiesz, jedyna rzecz, której nauczyłem się wykonując tę pracę, to że ludzie potrafią cię zaskoczyć. Wiesz, o co mi chodzi? Czy miałeś jakiekolwiek sygnały, że Cody chciał zrobić coś złego Nate'owi, albo że zamierzał zrobić coś szalonego, czy coś takiego?
Wiem, że mówił, że chce go pobić.
Detektywi naciskają, a Britt daje im to, czego Cody Denoweth by nie dał.
W piątek postanowił, że właśnie to zrobi i nie dało się go od tego odwieść.
A co dokładnie powiedział?
Że pójdę i zastrzelę Nate'a?
Dobrze, z zamiarem.
Chyba zabicia go.
Dobrze.
Tak.
Dobrze, dobrze. Więc teraz podałeś nam więcej informacji. Powiedz nam, jeśli możesz, dokładnie co powiedział, kiedy to powiedział, gdzie byłeś, gdy ta rozmowa miała miejsce i jakie były jego zamiary według tego, co powiedział.
W piątek, myślę. Nie wiem, czy rozmawialiśmy przez telefon, raczej byliśmy razem, może w samochodzie. I on po prostu powiedział, że idzie go zastrzelić i to właśnie zamierza zrobić. Nie dało się go od tego odwieść, bo on już był nieobecny, po prostu nieobecny.
Więc chyba, wiesz, największe pytanie tutaj brzmi, jeśli znałeś plan, to dlaczego Nate nie żyje?
Nie dało się w ogóle powstrzymać Cody'ego. Nieważne ile razy powtarzałam mu, jeśli to zrobisz, zrujnujesz sobie życie. Twój syn będzie dorastał bez ciebie.
Okay.
Nie obchodziło go to.
Detektywi skupiają się na broni.
Napisał do ciebie kilka godzin przed śmiercią Nathana, że potrzebuje, żebyś przyniósł mu jego zabawkę, tę z góry.
Tak, powiedziałam mu, że jasne, ale potem zadzwoniłam i powiedziałam, że nic mu nie przyniosę.
Do czego on się odnosi?
Pewnie chodzi o broń.
Czy on naprawdę przyszedł i zabrał broń?
Tak, tak.
Pozwól, że coś ci wyjaśnię, czego nie chcę, byś powiedział i potem nie mógł cofnąć. I dlatego ci to powiem, bo to, że on sam się temu sprzeciwił, nie ma żadnego sensu. Na podstawie wiadomości to nie ma sensu. Ale poza tym złożyliśmy wniosek do sądu o uzyskanie jego billingów telefonicznych. Wiesz, jak działają maszty telefonii komórkowej? Dobrze, to właściwie trochę skomplikowane. Kiedy dostaniemy te dane, będziemy mogli to sprawdzić, bo im więcej jest masztów, tym lepsze informacje uzyskujemy. Right. A w każdej metropolii jest ich mnóstwo, zwłaszcza tam, gdzie mieszkacie, więc... Kiedy detektyw Hunter spojrzy na te dane, będzie mógł stwierdzić, czy Nate podjechał, czy nie, i czy wszedł do domu, czy nie. Więc jeśli wykaże, że podjechał i odjechał, to znaczy, że to ty przyniosłeś mu broń. Więc jeśli tak było, to jest czas, żeby o tym porozmawiać. Więc opowiedz nam, jak przekazałeś mu broń.
Zrobiłam to.
Gdzie? Gdzie?
Był po stronie ulicy, a ja przyniosłam mu plecak i wszystko.
To był ten element, na który śledczy czekali. Przekazanie narzędzia zbrodni.
Co zrobił z pistoletem?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Od tamtej pory go nie widziałam.
Co zrobiłeś z rzeczami Nathana?
To było u mojej mamy i on to wyrzucił. Ja, moja mama i on, bo moja mama miała worek na śmieci. Poszliśmy do jej śmietnika i on wyrzucił ten worek, ten, o którym mówiliście w nakazie, którego szukaliście. Więc nie wiem, czy może pistolet był w tym plecaku, czy coś. Nie wiem, wiem tylko, że on to wyrzucił.
Kiedy powiedział ci, że strzelił do Nathana, co dokładnie powiedział?
Dorwał go. Nathan wysiadł z auta, on strzelił i odjechał.
Jak powiedziała Britt, gdy Denoweth wrócił, zachowywał się, jakby nic się nie stało.
Jak wyglądała rozmowa potem?
Mówiłam, że był zupełnie normalny, jakby nie zastrzelił właśnie kogoś. Poszliśmy do McDonald's, kupiliśmy jedzenie dla dzieci, wróciliśmy do mojej mamy, obejrzeliśmy Smurfy, poszliśmy spać, przygotowaliśmy się do szkoły. Jak wszystko, co robimy w zwykły dzień.
Prawda, której próbowała unikać, w końcu wychodzi na jaw.
Wiedziałam, gdy wszedł do domu po broń, że to zrobi.
Kiedy po raz pierwszy powiedział, zamierzam zastrzelić i zabić Nate'a?
W piątek już był zdecydowany. Nie zamierzał odpuścić. Powiedziałam mu tylko, dobrze, jeśli to musi się stać, to niech się stanie, ale zostaniesz złapany. Tak mu powiedziałam. Nie ma szans, żeby ci się upiekło.
Więc to sformułowanie, jeśli ma się wydarzyć, jeśli musi się wydarzyć, to się wydarzy. To jest twoja akceptacja tego. To jest twoja werbalna zgoda na to, że tak, Nate musi umrzeć. Można na to spojrzeć inaczej? Jak bardzo czujesz się odpowiedzialny za to, że Nate został zamordowany?
Jakby to po prostu, cokolwiek mi się przydarzyło, nie wydarzyło się. Po prostu muszę, nie wiem, nie wiem.
Rozumiem, co mówisz. Myślę, że powinieneś nam teraz powiedzieć, co się stało między tobą a Nate'em.
Nie, w stu procentach nie pamiętam tamtej nocy. Naprawdę nie.
Siedząc tu teraz, czy uważasz, że Nate cię zgwałcił?
Tak, prawdopodobnie. Z tego, jak wyglądała moja dolna część ciała.
Czy myślisz, że Nate cię zgwałcił? Okej. I to jest okropne. I tego nie da się usprawiedliwić, ale to też nie jest powód do morderstwa.
Nie.
Więc od momentu, kiedy to się wydarzyło, aż do chwili, gdy Cody zabił Nate'a, zamordował Nate'a, ile razy miałeś okazję rozmawiać o tym z policją?
Zrobiliśmy to.
I rozmawialiście o tym, prawda?
O czym?
Złożeniu raportu? Opowiedz mi o tym.
Powiedziałam mu, cóż, powinnam po prostu pójść na policję i złożyć raport. On, nie, zajmę się tym. Ja mogę, to mnie dotyczy, wiesz? Nie, sama się tym zajmę, sama się tym zajmę. Nie masz żadnego dowodu, że coś ci się stało.
Przykro mi, że ci się to przydarzyło.
To nie uprawnia go do zabijania innych.
Nie.
Wcale nie.
Więc mamy dwie możliwości. Albo od początku byłeś z tym w porządku, albo to był twój plan. Podpuściłeś go i zabiłeś. Która z tych opcji jest prawdziwa?
Myślałam, że jeśli chcesz to zrobić, i tak to zrobisz, ale ja po prostu
Jak długo chciałeś, żeby Cody zabił Nate'a?
nie chciałam.
Wszystko na to wskazuje, że chciałeś.
Nie chciałam. Po prostu byłam na zasadzie, okej, wszystko mi jedno, rób co chcesz.
Przynajmniej na podstawie tego, co teraz wiemy, jesteś współsprawcą jego morderstwa.
Nie, o Boże.
Jeśli nie pomysłodawcą jego morderstwa.
Nie, nie.
I rozumiem, że jesteś teraz zdenerwowany, ale będę z tobą szczery. Z mojej perspektywy nie jesteś zdenerwowany z powodu Nate'a. Jesteś zdenerwowany, bo zostałeś złapany.
Nie, mnie też boli z powodu Nate'a. Naprawdę. Czy chciałam, żeby to się stało? Powinnam była zadzwonić na policję.
Mogłaś zadzwonić w piątek, mogłaś zadzwonić w sobotę.
Wiem, każdego dnia.
Mogłaś zadzwonić przez większość poniedziałku. Całą niedzielę, większość poniedziałku. Okej? Więc ta teoria, że po prostu płynęłaś z prądem, przepraszam, ale to się nie zgadza z informacjami, które mamy.
Dominique Britt zostaje zatrzymana. Ona i Cody Denoweth są oskarżeni o morderstwo i nielegalne użycie broni. Po zakończeniu śledztwa uwaga przenosi się z ulic do sali sądowej. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dwudziestosiedmioletnia Dominique Britt przyznała się do nieumyślnego spowodowania śmierci i nielegalnego użycia broni. Została skazana na sto pięćdziesiąt miesięcy więzienia. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Cody Denoweth przyznał się do nieumyślnego spowodowania śmierci i napaści z bronią, za co otrzymał dwadzieścia siedem przecinek pięć roku więzienia. Wyrok daje rodzinie Nathana Andersona poczucie zamknięcia sprawy. Jednak żaden wyrok ani orzeczenie nie zwróci życia odebranego przedwcześnie. Dla Law and Crime mówiła Krystyna Thorne.